Zanim jeszcze przejdziemy do odcinka, wylosujmy kałacha z poprzedniego i kałacha z poprzedniego odcinka, mianowicie A K czterdzieści siedem Baroque Purple wygrywa Bombastics, okej. Well, mam nadzieję, że się spodoba. Jak możecie zobaczyć, kałach już poszedł, jest wysłany i przejdźmy do odcinka. Siema, z tej strony Arma, a dzisiaj news z dnia wczorajszego, można powiedzieć. Mianowicie Valve już oficjalnie anulowało w dwa tysiące dwudziestym Majora, który miał odbyć się w listopadzie w Rio. Niestety ze względu na koronawirusa postanowili go anulować. Nie ma się im co dziwić. A osobiście spodziewałem się szczerze, że zrobią Majora w może po prostu innym miejscu. Znaczy, jak napisali na swoim blogu, chcą zrobić Majora w Rio i na pewno będzie on w Rio. Lecz niestety dopiero kiedy cała sytuacja z koronawirusem już trochę się poprawi. Nie ma się im co dziwić, jest to myślę zmiana na lepsze na pewno, acz no dziwnie będzie nie zauważyć Majora w dwa tysiące dwudziestym, trochę lipa, co dużo mówić. Aktualnie możemy jedynie spodziewać się dalej turniejów, które będą no, to tak de facto organizowane na punkty R M R. Jeżeli nie wiecie, czym są, to to punkty rankingu regionalnego mniej więcej można powiedzieć, w którym drużyny po prostu walczą o to, kto ma najwięcej punktów i tam bodajże top jedenaście w Europie kwalifikuje się na Majora, top cztery w bodajże C I S regionie i tak dalej, i tak dalej. Mniejsza w każdym razie o to. To było z grubsza na tyle. W najbliższym czasie będziemy dostawać tylko takie eventy. Yy, oraz kolejna rzecz związana z bugiem, który ostatnio miał miejsce, mianowicie coaching bugiem. Mianowicie trener drużyny miał możliwość wejścia na serwer i zbagowania kamery w każdym miejscu na mapie, którym tak de facto chciał. Czyli przykładowo uznajmy, że mamy pojedynek, dajmy przykład Hard Legion kontra Navi, bo w tym meczu trener drużyny Hard Legion no mega dużo używał tego buga. Z tego co kojarzę, używał go na respie terrorystów, co sprawiło, że praktycznie w każdej rundzie Hard Legion mieli wiadomość, gdzie idą zawodnicy Navi. Było za każdym razem ich trener widział, czy idą na bombsite A, czy idą na bombsite B. Więc z tego powodu wszystkie drużyny, które używały tego buga na turniejach związanych z rankingami, będą miały swoje punkty anulowane. Aktualnie, jeśli się nie mylę, są to tylko drużyny Hard Legion oraz M I B R. Czy będą to jakieś jeszcze w przyszłości, co, czy coś jeszcze wyjdzie, nie wiadomo. Nie zdziwiłbym się, szczerze mówiąc, acz no, co dużo mówić. To, że te punkty zostały tym drużynom anulowane, sprawi, że praktycznie mam wrażenie, że jest to już ledwo, ale to naprawdę ledwo możliwe dla tych obu drużyn, żeby dostały się na Majora. Czyli raczej nie możemy się na Majorze spodziewać ani Hard Legion, ani M I B R. Tak samo jak Valve także napisało, mają też w planach, a przynajmniej rozmyślają nad y, limitem co do trenerów, czyli prawdopodobnie trenerzy będą mieli limitowany czas podczas przykładowo tylko timeoutów. Nie wiem jeszcze szczerze, co Valve z tym zrobi, zobaczymy. Napisali tylko, że mają w planach limitację do pracy trenera, że tak to ujmę.
No, trochę do dupy sytuacja, bo większość trenerów jednak mam wrażenie, że grała fair i tych kilku, którzy robili to, co robili, no, doprowadzili do tego momentu, w którym jesteśmy teraz i kiedy reszta będzie miała gorszą sytuację przez tamtych, można powiedzieć. Dobra, to było z grubsza na tyle. Brak majora w tym roku, brak nowych naklejek w tym roku i dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.